Masz wiadomość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. 7 buław. Co wychodzi naprzeciw? Świat. Wynik, odpowiedź, rada. Cesarzowa. Dołożę kartę. As kielichów. Dołożę kartę. Diabeł. Dołożę kartę. Siła. Na spodzie talii jest karta śmierć i to może być tło czytania. To jest zmiana, ogromna zmiana. Sedno, siódemka buław. To są problemy w związku. Pokonywanie strachu przed nowymi wyzwaniami. To jest niepokój. Chcemy być liderem w parze. Mamy potrzebę miłości. Mamy potrzebę udowodnienia, że ma się prawo do miłości. Toczymy walkę w obronie własnych interesów albo toczymy walkę o własne potrzeby. To jest postawienie granicy. Partnerzy wzajemnie blokują swoje działania. Często to są blokady na portalu społecznościowym. To też jest walka o partnera lub walka o zachowanie trwałości w związku. Trzeba się dogadać, pójść na ustępstwo, bo grozi rozstanie. Również siódemka buław pokazuje zazdrość, zazdrość o partnera. Nie bądź o niego zazdrosna. O kogo ty jesteś zazdrosna? Lepiej postaw na swój rozwój duchowy, osobisty, bo otrzymasz nagrodę za włożony wysiłek. Co wychodzi naprzeciw? Świat. To jest brak swobody działania, brak efektów pracy. To też jest porażka z własnej winy. Mamy obawę, aby coś zmienić. Człowiek utknął w jednym miejscu, w jednym środowisku i przyzwyczaił się do takiego sposobu życia. Powstał nawyk, powstała samotność. Aby wydostać się z psychologicznego bagna, to trzeba otworzyć się na świat, na ludzi, wychodzić do ludzi, komunikować się.
Wynik, odpowiedź, rada, cesarzowa, as kielichów, diabeł i siła. Słuchając, oglądając Dodę, która mówi o związkach partnerskich, co to jest związek partnerski, jak powinien wyglądać związek partnerski, mówi o wartościach w związku i tym podobnie, mówi o miłości, będąc po dwóch rozwodach, jest dla mnie mało wiarygodna. To też jest takie bujanie w obłokach o wspaniałym, cudownym, idealnym związku. Szkoda, że to tylko kończy się na jej mowie. Często słyszę, że on jest taki mądry, wartościowy, a przecież to on popełnia, czy popełnił największe i kardynalne błędy. Tobie nie przyszłoby do głowy, aby tak postąpić, zadziałać, popełnić taki błąd. A jego stawiasz na pierwszym miejscu. Ignorujesz jego błędy. On jest słabym ogniwem do związku. To jest słaby partner, za którym ciągną się jego błędy. Weźmiesz za to odpowiedzialność, a przecież nie o to chodzi w związku. Z takim partnerem nie buduje się związek, który nie ma zamkniętej przeszłości. Tutaj też jest lęk, widząc diabła, że on sobie nie poradzi i szuka pomocy. On szuka pomocnicy, a nie partnerki. Powinnaś być jego partnerką, a nie pomocnicą w rozwiązywaniu jego błędów, jego problemów. Na lęku, na niesieniu pomocy potencjalnemu partnerowi związku nie zbudujemy. To nie twoja rola, aby rozwiązywać jego problemy z przeszłości. Kobieta dla mężczyzny jest celem. Zdobycie jej jest jego celem. Ona powinna być jak Ferrari. Natomiast on powinien mieć wypracowany sposób, aby być z tobą, być w twoim towarzystwie. Musi się o to postarać. Nie może dostać łatwo. Nie może mieć łatwo. Jeżeli będzie miał trudności, aby do ciebie dotrzeć, to będzie cię bardziej doceniał i szukał z tobą kontaktu.
Zawsze bądź Ferrari i czekaj na Ferrari. Jeżeli podjedzie do ciebie Fiat 126P, chociaż kiedyś to był luksus, to z szacunku do niego poproś go, aby gdzie indziej zaparkował, bo zablokuje podjazd dla Ferrari. Trzeba znać swoją wartość. Trzeba się cenić. Jak byłam mała, to jeździłam pomarańczowym Fiatem 126P. Zimową porą podczas jazdy z rodzicami siedziałam z tyłu z moją siostrą. Na głowie miałyśmy puchate czapki, puchate rękawiczki. Często mama się do nas odwracała i patrzyła, czy jesteśmy dobrze opatulone szalikami, bo było bardzo zimno. Maluch potrzebował dużo czasu, aby się rozgrzać. Natomiast latem to był kolejny szok. Kiedyś były bardzo upalne lata, jak maluch stał na chodniku, bo kiedyś nie było podziemnych garaży, to wsiadało się do takiego samochodu jak do sauny, która jest połączona z solarium. Zdecydowanie ten samochód nie nadawał się do jazdy. Zdecydowanie ten samochód nadawał się tylko na wiosnę. Tata miał samochód z prędkościomierzem. Pamiętam, jaki był zadowolony, szczęśliwy, że ma taki wypas. Oj, zeszłam z kursu. Czytanie zakończę tymi słowami. Postaw na siebie. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Miłość i Klara Tarot Plus. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.